Partnerem podcastu jest kancelaria Legalden. Cześć, witaj w najnowszym odcinku podcastu Pro N G O. Dzisiejszy odcinek jest wyjątkowy, ponieważ właśnie nadchodzą urodziny fundacji. osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Nasza organizacja kończy właśnie trzy lata i jest ze mną gość specjalny, osoba, która wspiera nas od samego początku funkcjonowania organizacji. Jest nasz wspaniały ambasador Jasiek Mela. Cześć, Jaśku.
Cześć, witajcie, hej.
Moi drodzy, w ostatnich trzech latach udało nam się stworzyć kilka projektów, które wspierają organizacje pozarządowe, pomagają angażować biznes, tworzą płaszczyznę do współpracy z biznesem w obszarze i edukacji, i spotkań, networkingu. Ale przede wszystkim ostatnie lata to była dla nas nauka i wyciąganie wniosków o sytuacji N G O sów, o ich kondycji, o tym, jak funkcjonują, dzięki czemu tylko w ubiegłym roku pomogliśmy ponad sześciu tysiącom organizacji pozarządowych. Ale Jaśku, chciałem Ciebie zapytać, czy Ty uważasz, że warto organizacje pozarządowe wspierać? Czy jaki jest Twój punkt widzenia właśnie na trzeci sektor, na dzień dzisiejszy?
No oczywiście, że, <laughs> oczywiście, że się, że się zgodzę z tą tezą. Gdyby było inaczej, to sam bym przez lata takiej fundacji nie, nie prowadził, Fundacji Poza Horyzonty. jedenaście lat pracy, pracy za, za nami. No nie angażowałbym się w, w działania innych organizacji, także przede wszystkim Fundacji Pro N G O. E, uważam, że to, co jest jakimś takim elementem, jednym z najistotniejszych w, w ogóle w idei trzeciego sektora organizacji pozarządowych, jest to, że to są takie działania oddolne. To znaczy, że, że to jest pewna taka zmiana, zmiana myślenia z takiego dosyć pospolitego narzekastwa, kurczę, to jest źle, tamto jest źle e, i tyle, na, na konkretne działanie. Coś mi nie pasuje, coś bym chciał zmienić, coś widzę trochę inaczej, albo zauważam ludzi, miejsca, organizacje, które wymagają pomocy, no to hej, jakby tworzymy grupę i, i działamy, pomagamy, czyli szumnie mówiąc, e, zmieniamy świat na lepsze. E, i, i to jest piękne, jak wiele jest takich organizacji rozsianych dosłownie po, po całym kraju. Ja mam przyjemność bardzo wiele takich organizacji w przeróżnych miejscach e, poznawać, więc myślę, że clue jest takie, że działanie w organizacjach pozarządowych daje takie poczucie sprawczości, tego faktycznie, że, że nie jestem tylko jakimś tam trybikiem, nie tylko, że świat się dzieje, a, a ja w ogóle nie mam na to wpływu, tylko że właśnie mogę, mogę różne rzeczy zmieniać oraz poznawać fajnych ludzi, którzy, którzy są zarażeni podobną ideą, a zawsze przebywanie wśród ludzi takich aktywnych, chcących działać, no też dodaje nam takiego wiatru w żagle.
Tak, społecznicy są mocno zaangażowani w swoje projekty, idee, wspierają rzeczywiście setki beneficjentów, tysiące i to przeróżnych, że tak powiem, w przeróżnych grupach tych beneficjentów. Osobiście przez ostatnie trzy lata udało mi się poznać wiele, wielu przedstawicieli i przedstawicielek organizacji pozarządowych, którzy wykonują wspaniałą, świetną pracę. Tak jak powiedziałeś, często ich organizacje rozpoczynały funkcjonowanie od tego, że pojawiało się jakieś wyzwanie, jakaś diagnoza, jakiś problem, który wspólnie chcieli rozwiązać i w ten sposób rozwijali, zakładali organizacje, rozwijali kolejne projekty, tak jak w przypadku Pro N G O, gdzie ja osobiście przez rok czasu jako wolontariusz szkoliłem organizacje pozarządowe ze współpracy z firmami, kiedy zaobserwowałem, że skala braku gotowości w N G O-sach jest tak duża, że wymaga pewnej systemowej zmiany, powołałem do życia właśnie Fundację Pro N G O. Ale te ostatnie lata pozwoliły nam mocno się rozwijać, rozumieć też trzeci sektor, który z jednej strony niesie mnóstwo dobrej energii, pozytywnej wsparcia, ale też no nie wszystko jest takie piękne, kolorowe. Czasami pojawiają się wyzwania. Ostatnio spotkałem się z kilkoma sytuacjami, w których to osoby, które powiedziałbym przewodzą organizacjom pozarządowym, starają się je rozwijać, e, stoją na ich czele. Niestety z pewnego względu mm, wchodzą w etap pewnego rodzaju wypalenia, bo trud prowadzenia organizacji jest, spoczywa na ich barkach. Z twojej perspektywy, Jaśku, co mógłbyś zasugerować takim osobom, jeżeli rzeczywiście znajdują się w jakiejś sytuacji chwilowego kryzysu, chwilowego braku sił, czy mogą w jakiś sposób i gdzie szukać takiego wsparcia? Co może im pomóc z twojej perspektywy?
Ja, ja myślę, że oprócz konkretnego wsparcia, które no, na większości płaszczyzn życiowych ono się gdzieś tam znajduje, tylko właśnie trzeba tego, tego poszukać. W bardzo wielu miejscach istnieją, nie wiem, przeróżne organizacje informacyjne, centra wolontariatu, miejsca, które zrzeszają inicjatywy społeczne typu C I O, różne centra inicjatyw obywatelskich. Jest wasza fundacja, która także, także pomaga znaleźć po prostu miejsce, gdzie, gdzie albo można, można dostać pomoc, albo, albo właśnie linkuje ludzi potrzebujących z tymi, którzy, którzy mogą im pomóc, organizacje pozarządowe z, z biznesem. No więc ważne jest to, żeby mieć oczy do, dookoła głowy, ale jednocześnie też nawet nie będąc osobą potrzebującą, to też no po prostu działać informacyjnie, no, pokazywać, pokazywać, że czasami nie trzeba wyważać otwartych drzwi, czasami nie trzeba, nie, nie wiem, czasami spotykam ludzi, którzy na przykład planują założenie organizacji pozarządowej i to nie jest tak, że ja nie wiem, komuś to polecam, a komuś to odradzam, ale przede wszystkim polecam tego, że, to, to, żeby na początku rozejrzeć się, czy może akurat w twojej okolicy no, istnieje już jakaś podobna organizacja, może nawet zajmująca się tym samym, więc najpierw warto poszukać takich miejsc dookoła, może się w nie włączyć, a przede wszystkim takie miejsca poobserwować, po to, żeby zobaczyć też, jak, jak inni funkcjonują. Tu nie chodzi o to, żeby, nie, nie wiem, coś chamsko podpatrywać czy kraść pomysły, ale, ale można się wzajemnie inspirować i, i dzielić różnymi po prostu swoimi jakby i informacjami tego, te, tego, gdzie szukać pomocy, ale też swoimi talentami. No, pokazujecie to od lat chociażby projektem Pomagaj z pasją, gdzie, gdzie można z jednej strony trochę jakby dać przestrzeń ludziom w swojej organizacji na odkrycie i zaprezentowanie szerszemu gronu osób swoje różne talenty, ale też przekuć to w, w konkretną pomoc. Więc ja wychodzę z takiego założenia, że że warto jakby czuć w sobie taką, taką odpowiedzialność za, za, za ludzi dookoła. Jeżeli masz w sobie jakiś, jakiś talent, jakąś pasję, jakąś umiejętność, no to warto jest się tym, tym podzielić, bo więcej osób może z tego skorzystać. I myślę, że, że takie poczucie, nie wiem, jakiejś konkurencyjności, które, no, pamiętam jak w dwa tysiące ósmym roku ja zakładałem fundację, to z początku było, było to bardzo trudne, bo próbując robić, nie wiem, jakieś takie inicjatywy łączące różne organizacje, to czasami słyszałem jakby hello gościu, dzwonisz do mnie z fundacji, ja prowadzę fundację, no w ogóle wiesz, jakby spadaj, nie? No tutaj przecież walczymy, konkurujemy, a ja myślę sobie, że jeżeli, jeżeli naprawdę pomagamy, no to nie chodzi o to, jakby kim to zostanie podpisane, wiadomo, oddajmy chwałę wszystkim, ale, ale o to, żeby rzeczywiście pomagać jak najskuteczniej, więc na pewno też wymiana tymi informacjami, tymi doświadczeniami, no, może sprawiać, że ludzie, którzy się angażują w działania, no może, może się tak szybko nie wypalą jakoś zawodowo, może się nie zniechęcą, a, a, a faktycznie będą mieli tej energii do pomagania jeszcze więcej.
To, o czym powiedziałeś, jest bardzo ważne w kontekście tego, iż rozmawiając z setkoma organizacjami, organizacji pozarządowych, też obserwujemy to, że na początku często pojawia się właśnie taki dystans, który trzeba przełamywać. Trzeba przełamywać, dawać inspirację, ale też pokazywać, że hej, my wspólnie działamy w określonym celu, każdy z nas na swoim poletku i chodzi o to, żeby realizować konkretny cel, aby wsparcie płynęło jak najszerzej. I zrozumienie tego, że możemy kreować i osiągać synergię, jest niezwykle ważne. W ostatnim czasie, tak naprawdę w ostatnich trzech latach, Fundacja Pro N G O rozwinęła się, no przyznam szczerze, bardzo dobrze. Nawet chyba sam się nie spodziewałem tego, że tyle projektów zostanie zapoczątkowanych, bo rozpoczęliśmy od tego, że w pierwszym roku funkcjonowania stworzyliśmy dużą i zrealizowaliśmy dużą ilość szkoleń, spotkań edukacyjnych, czego efektem jest powstanie, powiedziałbym, ścieżki rozwoju N G O w obszarze współpracy z biznesem. Taką ścieżkę stworzyliśmy.
I polega ona między innymi na tym, że zachęcamy organizacje pozarządowe w pierwszej kolejności do tego, aby skorzystały z poradnika Kompas N G O, który jest instrukcją obsługi do współpracy z firmami. Organizacje, które przechodzą przez poradnik, zaczynają rozumieć, jak funkcjonuje biznes, jak funkcjonują korporacje, co w uzupełnieniu, czego uzupełnieniem jest tak naprawdę właśnie dzisiejszy chociażby odcinek podcastu, ale też magazyn Kompas N G O, w którym sukcesywnie dozujemy i dostarczamy kolejne informacje, przykłady, inspiracje do działania. Nie tak dalej jak w kilka tygodni temu miałem spotkanie z jedną z organizacji pozarządowych, gdzie spotkanie rozpoczęło się, bardzo trudno było umówić, ponieważ nie było zaangażowania ze strony N G O-sów. W ogóle tematem współpracy z biznesem. Organizacja chciała otrzymać wsparcie, jednak, no powiem szczerze, nie była zainteresowana tym, żeby przygotować się do, do tej współpracy, liczyli na szybkie środki. I jaka jest, jakie jest miłe zaskoczenie, kiedy po blisko dwugodzinnych warsztatach, rozmowie tak naprawdę z przedstawicielem całego zarządu tej organizacji, dostrzegam, że następuje u nich zmiana w głowach, kiedy opowiadam o tym, jak funkcjonują firmy, że po drugiej stronie jest człowiek, że każdy z ludzi w firmie ma konkretną funkcję, cele do osiągnięcia i że organizacje mogą być naturalnym elementem, który pomoże zrealizować ich działania, te cele, ale we współpracy partnerskiej, to nagle okazuje się, że podejście i zmiana w głowach mocno następuje. I Jaśku, właśnie o to chciałem Cię też zapytać. Czy sądzisz, że mm, właśnie taka zmiana wewnętrzna, poczucie tego, że nie chcemy tylko prosić o pieniądze jako organizacja, ale chcemy być partnerem, chcemy być traktowani na równo, a nie tylko jako biorca pewnych działań. Czy to jest wizja, czy być może realny scenariusz na najbliższe lata w trzecim sektorze?
No właśnie podstawą jest tutaj słowo, słowo partnerstwo, działanie na, na równi. Ja myślę, że to jak najbardziej jest realne i, i, i na pewno działania Fundacji Pro N G O też pokazują, że, no, że właśnie widzisz, że ta, że ta zmiana jest realna. Ona oczywiście, żeby nabrała pewnej jakiejś, jakiegoś większego obrotu, większej skali, to do tego wymaga, to wymaga dużego zaangażowania, dużego, dużej ilości czasu i po prostu bardzo wielu spotkań. No bo często jest tak, że po prostu nowi, nowi nie wiem, założyciele nowych organizacji no jeszcze właśnie tej, tej, tej ścieżki nie znają i, i, i na pewno warto jest się tym dzielić, ale też obserwuję, że, że dzieje się na tej płaszczyźnie bardzo wiele zmian. Jest, jest coraz większa otwartość, ale, no ale właśnie tu podstawą jest to, żeby od, od samego początku wychodzić z takiej podstawy, z takiej postawy partnerskiej, to znaczy jeżeli, jeżeli firma będzie, nie wiem, będzie szukała, szukała jakiejś organizacji, do której po prostu, nie wiem, Przepraszam, to taki banalny przykład, który jakby to nie jest głupie działanie, absolutnie, ale często takie bardzo powierzchowne. Na zasadzie znajdźmy jakiś dom dziecka, który odmalujemy w ramach wolontariatu pracowniczego i spadamy, bo jest, bo jest zrobione, nie? Albo zasadźmy, zasadźmy drzewa. Oczywiście nie jestem przeciwnikiem odmalowywania budynków, które warto odmalować, ani sadzenia drzew. To nagrywamy to w centrum Krakowa. Im więcej drzew, tym lepiej. Ale, ale warto no, jest właśnie patrzeć głębiej i poznawać potrzeby organizacji pozarządowych. I z drugiej strony, no właśnie kiedy, kiedy N G Osy będą tylko czekały na to, aż ktoś magicznie zrobi przelew na, na ich konto, na jakąś, nie wiem, pięcio, najlepiej sześciocyfrową sumę, albo ktoś bardzo, nie wiem, otwarcie i hojnie odpisze na, na maila o treści dajcie, dajcie, dajcie. No my jesteśmy mali, wy jesteście duzi, więc po prostu dajcie nam kasę, a my ją dobrze wykorzystamy. No to to myślenie też, też trzeba zmieniać. Też, też konieczne jest to i uważam, że każda strona na to zasługuje, no właśnie, żeby poznać swoje, swoje potrzeby, na to, żeby zobaczyć, żeby taka firma mogła zobaczyć, no faktycznie, co, co daje takie wsparcie, dlaczego to jest tak potrzebne. I no wiem, że od trzech lat wałkujemy to samo, ale, ale to jest bardzo ważne. To, to jest właśnie podstawa tego, żeby czasami trochę zmieniać, zmieniać to, to swoje myślenie, bo ono, no bo ono jest, po prostu takie myślenie jest błędne. No i myślę, że jest bardzo, bardzo zamykające, a, a, a faktycznie ta mentalność się zmienia. Ja bardzo często pracując dla, no, dla dużych firm, dla, dla dużych, dużych organizacji, dużych, no czasami wręcz korporacji, no to nieraz słyszę właśnie z, jakby takie, nie wiem, jakby pytania z drugiej strony, gdzie w naszej okolicy znaleźć fajną, fajną organizację, albo to już trochę inny, inny temat, bo zatrudnienie osób niepełnosprawnych, to znowu, ale, ale, ale znowu pokazuje, jakie jest nastawienie. Jakby pewien taki ogólny pogląd jest taki, że jest dużo osób niepełnosprawnych, bezrobotnych, które nie mogą znaleźć pracy, bo tej pracy nie ma. A ja spotykam się z różnymi firmami, które mnie pytają: Jasiek, <laughs> jakby wiesz, mamy, mamy nabór, skąd wziąć ludzi? To nie tak, że na siłę szukamy osób niepełnosprawnych do, do pracy, ale oni się nie zgłaszają. Więc no widzicie, no jest takie, takie postrzeganie, taka, taka łatka przyklejona, że, że to firmy czy, czy, czy pracodawcy właśnie stanowią jakąś barierę, tworzą barierę, a, a ja coraz częściej widzę, że, że tak nie jest. No, no podobnie właśnie bardzo wiele firm, dużych firm prowadzi różne programy grantowe, często zupełnie prywatne firmy. Myśmy nieraz jako Fundacja Poza Horyzonty, póki istnieliśmy, korzystaliśmy z takiego, z takiego wsparcia, więc czasami to nie jest tak, że trzeba pisać do kogoś maila, czasem naprawdę można Maila na, no wiecie, nie wiem, na, na adres tam kontakt małpa i nazwa jakiejś dużej organizacji, tylko może, który bardzo często niestety wpada do, do spamu, tylko często można właśnie skorzystać z tych ścieżek, które, które są przewidziane i, i w ten sposób też się zaprezentować, albo no po prostu porównać też do, do innych organizacji po to, żeby właśnie czerpać z, z ich doświadczenia, więc no, myślę, że że to jest bardzo ważne. Komunikacja i, i właśnie swoich potrzeb, ale też chęć zrozumienia potrzeb drugiej strony.
Dałeś mi zagwozdkę, bo podczas twojej odpowiedzi właśnie na to ostatnie pytanie zacząłem się zastanawiać, jak często w ostatnich trzech latach udało mi się wypowiedzieć słowo właśnie partnerstwo i zachęcać do partnerstwa, ale te ilości chyba byłyby nie do policzenia, <laughs> ale to, o czym powiedziałeś, um, okazję do spotkań, okazję do wymiany informacji, okazję do właśnie rozmów. Sądzę, że to jest też bardzo mocno zasadne, dlatego um, trzynastego września druga edycja wydarzenia C S R i E S G od ludzi dla ludzi, gdzie stawiamy na to, że w, czy w organizacji pozarządowej, czy w urzędzie, czy też w firmie, po drugiej stronie jest człowiek, który ma konkretny cel, konkretne zadanie, ma konkretne problemy, czasami wyzwania rodzinne, wszelakie, zdrowotne, ale właśnie czy nie chodzi właśnie o to, żeby ze sobą porozmawiać, wymienić się informacjami, wymienić się tym, jak sobie wzajemnie możemy pomóc i w jakim obszarze współpracować, aby właśnie działać efektywnie, osiągać swoje założenia, jednocześnie nawiązując ciekawe kontakty, bo taka jest wizja właśnie wydarzenia C S R i E S G od ludzi dla ludzi, gdzie w Expo Kraków będziemy tworzyć przestrzeń dla N G O sów, dla biznesu, dla firm technologicznych. Po środku znajdą się przestrzenie dla wystawców i mam nadzieję, że tego dnia organizacje pozarządowe będą mogły i każda z tych grup czerpać dużą dawkę wiedzy i informacji, ale też poznawać wspaniałe osoby, które właśnie szukają ciekawych osób, projektów, być może usług, które wesprą ich działania, tu mówię po stronie firm, bo taka przestrzeń na pewno e, i okazja do tego już się niebawem pojawi. Powoli będzie dobiegało końca dzisiejsze nagranie. Jaśku, chciałem Cię zapytać, jeżeli mógłbyś jeszcze na sam koniec mm, powiedzieć, trzy lata Fundacji Pro N G O za nami. Czego życzyłbyś sobie, nam jako organizacjom pozarządowym, żeby wydarzyło się w najbliższych latach? Jak z Twojej perspektywy? Co mogłoby się zadziać tak, żeby wszystkim nam było lepiej?
Co mogłoby się zadziać? <laughs> To jest, to jest trudne pytanie, dlatego że znaczy ja, ja to za to tak pod koniec chciałem powiedzieć, wyrazić w ogóle takie, no, po pierwsze oczywiście gratulacje tego, że już trzy lata, trzy lata za nami, znaczy lada, lada chwila, pękną trzy lata Fundacji Pro N G O, ale, ale myślę sobie, że, że wiesz, że zakładaliście fundację w bardzo trudnych czasach. Znaczy pewnie jest tak, że każde czasy są w, w jakiś sposób trudne, ale, ale zobaczcie, no, za nami dwa lata pandemii. E, przeszło ponad rok e, wojny na Ukrainie. E, ktoś by powiedział, jejku, no świat się wali, więc, e, więc co, jakby w takiej sytuacji zakładać organizację pozarządową, która ma, ma pomagać, jakby no to, to nie ten. To, to w ten sposób nie, nie może działać. A myślę, że właśnie często w takich sytuacjach no jest tak, że, że ta potrzeba działania jest, jest coraz większa i często te trudności też nam uświadamiają właśnie to, jak bardzo potrzebujemy siebie wzajemnie. Nie? Z jednej strony pandemia nam pokazała na przykład, że bardzo wiele rzeczy prze-, mo-, można przenieść do tej warstwy online, ale to też jest trochę złudne, bo, bo jednak spotkanie na żywo zawsze daje zupełnie, zupełnie inną przestrzeń, więc, więc tym bardziej też, też w swoim imieniu zapraszam, zapraszam na kongres trzynastego września, C S R i, i E S G, bo to, bo to jest właśnie okazja nie, nie tylko do tego, żeby posłuchać spotkań, posłuchać wykładów, ale również, jeśli nawet nie przede wszystkim, po spotkaniu, przed spotkaniem, może nie w trakcie, podejść, pogadać, dopytać, wymienić się wizytówkami, wymienić się pomysłami. To jest, to może być duża inspiracja, ale też po prostu taki, taka okazja do zadzierzgnięcia fajnych, konkretnych kontaktów. Więc ja bardzo oczywiście nam wszystkim życzę tego, żeby te takie globalne problemy się jakoś powoli rozwiązywało, więc myślę, że skoro tyle energii i powera w ogóle było do działania w tak trudnych czasach, <laughs> no to jak, ich, jak, jak nadejdzie lepsze jutro, a, a, a wierzę, że lada chwila tak będzie, no to, to co, to chyba trzeba będzie was hamować, <laughs> żeby te no, foto, fotoradary jednak, jednak działają. E, nie, życzę tego, żeby tej energii do działania było, było jak najwięcej, ale też żeby jak największa ilość osób wiedziała o, o waszych działaniach i mogła z tego skorzystać. A wiem, że to się już dzieje.
Bardzo Ci dziękuję, Jaśku. Mamy wspaniałego motywatora, więc to wszystko idzie naprawdę w dobrym kierunku i chyba dzięki tej motywacji też i mm, dzięki temu, że chyba na samym początku, w tym najtrudniejszym momencie, kiedy organizacja powstała, zgodziłeś się zaufać nam i włączyć w ten temat. Sądzę, że to też było dla nas olbrzymią wartością, także z tego miejsca Ci bardzo dziękuję, że podjąłeś taką decyzję i jesteś z nami od blisko trzech lat, wspierając wszystkie te działania, <clears throat> które przygotowujemy. Także bardzo Ci za to dziękuję. <clears throat> Chciałem też z tego miejsca już na zakończenie podziękować firmie G F T Poland za to, że ugościła nas w dniu dzisiejszym we wspaniałym biurze, gdzie mogliśmy e, przygotować dla Państwa właśnie to nagranie. No i mam nadzieję, że kolejne lata Fundacji Pro N G O sprawią, że no tak jak powiedziałeś, będą nas fotoradary musiały zatrzymywać, żebyśmy nie dostawali mandatów za niesienie pomocy. Także bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze nagranie.
Nie, ży-, życzę, żeby, żebyście wszyscy jednak zachowali prawa, prawo jazdy, ale, ale działali z prędkością światła.
I tego nam i Państwu też życzę, także bardzo Ci dziękuję za obecność, za dzisiejsze nagranie. No i do zobaczenia trzynastego września w Expo Kraków.
Dokładnie. Dzięki, Grześku, pozdrowienia dla wszystkich.
Do zobaczenia.